Watch the window. Good guys look like bad guys around here. Shit's fucked up.
Demon 1-2, Viper 3-5.
Viper.
Infinity Ward lubi szokować. W kampanii fabularnej otrzymujemy więc kilka kontrowersyjnych scen, ale i gameplay doczekał się po wielu latach ogromnych jak na ten cykl zmian. Call of Duty Modern Warfare 2019 to świetny shooter, choć w trybie multiplayer wymaga zmiany przyzwyczajeń wiernych fanów serii. Gra powstała bowiem na nowym silniku graficznym, a twórcy postanowili też przy okazji zmodyfikować właściwie każdy element, od poruszania się poprzez fizykę pocisków, po sam model strzelania i odrzutu broni. Wszystko jest bardziej realistyczne w porównaniu do poprzednich części. Bez obaw jednak, przy stawiających na autentyzm strzelankach jak Rising Storm czy Squad, nowe Modern Warfare wciąż jest przede wszystkim zręcznościowym shooterem. Rozgrywka i wymiany ognia przywodzą tutaj na myśl naprawdę udaną mieszankę charakterów Call of Duty, Battlefielda czy nawet Rainbow Six Siege, a cechy tych gier czuć w innych aspektach zabawy. Typowy dla Call of Duty styl rozgrywki otrzymujemy przede wszystkim w mniejszych trybach online, szczególnie tych przeznaczonych dla sześcioosobowych drużyn. Rozgrywka nadal jest dynamiczna, mimo faktu, że warto grać nieco ostrożniej niż zwykle. Wbrew obawom niektórych, nie otrzymaliśmy taktycznego shootera. Starego, dobrego koda czuć też w kampanii. Deweloperzy nie postawili na eksperymentalną formułę jak w Infinite Warfare, a na zbudowanie krótkiej, intensywnej przygody, nawiązującej klimatem i niektórymi scenami do singla z oryginalnego Modern Warfare. Historia jest całkiem niezła i może zaskoczyć, że nawet Amerykanów nie przedstawia jako zawsze idealnych, dobrych wybawców, choć trzeba przyznać, że Rosjanie wypadają przy USA o wiele gorzej. Nie obyło się bez momentów, które mają szokować, choć nie zawsze się to udaje. Dla przykładu, pokazanie ataku wojska na wioskę oczami dziecka zrobiłoby chyba lepsze wrażenie, gdybyśmy nie musieli sterować małą dziewczynką, bo przemykanie między pokojami czy chowanie się pod stołami nie jest szczególnie angażujące z punktu widzenia samej rozgrywki. Mimo wszystko kampania to udana filmowa historia. Nie oferuje aż tak epickich scen jak choćby wybuch atomówki w Call of Duty 4, ale bardziej skromne zdarzenia, jak taktyczny szturm na kamienicę niczym z cyklu SWAT, też oferują niezłą atmosferę. Główne danie to jednak multiplayer, nie da się ukryć. Z początku można poczuć się nieco zagubionym, ale po paru godzinach przyswajamy już wszystkie zmiany i modyfikacje formuły rozgrywki. Nie szarżujemy aż tak jak w poprzednich częściach, poświęcamy nieco więcej czasu na poznanie większych map i w końcu czujemy się komfortowo, ciesząc się angażującą rywalizacją. Wszystko dzięki modelowi strzelania, który jest po prostu fantastyczny. To właśnie w tym aspekcie czuć tutaj troszeczkę Rainbow Six Siege, bo broń zachowuje się podobnie, także jeśli chodzi o animację. Odrzut, odgłosy strzałów i trafienia są szalenie satysfakcjonujące, z pewnością w największym stopniu w Call of Duty od wielu lat. Fantastycznie gra się też przede wszystkim w klasyczne tryby, takie jak Dominacja, Sztab czy Znajdź i Zniszcz lub też w 12-osobowy deathmatch drużynowy. Na samej mapie Petrograd mógłbym w takich meczach spędzać dziesiątki godzin i nie potrzebowałbym innych lokacji, których swoją drogą jest tu nieco mniej niż w poprzednich grach.
Świetny jest także nowy system modyfikacji broni, który pozwala mocno zmienić charakter wybranego karabinu, przystosowując go w większym stopniu do starcia na bliskim lub dalekim dystansie. Tak rozbudowanej edycji akcesoriów w Call of Duty jeszcze nie mieliśmy, chociaż nadal trzeba tradycyjnie zdobywać poziomy danej broni, by odblokowywać jej kolejne części. Dyskusyjny jest już jednak tryb wojny naziemnej, Ground War, ewidentnie inspirowany Battlefieldem. Mapy są tu bowiem mniejsze niż w podboju z serii DICE, ale jednocześnie trafia na nie tyle samo graczy, bo nawet 64. Skutkuje to większym chaosem, który momentami frustruje. Pojazdy bojowe byłyby tu natomiast niezłym dodatkiem, gdyby ich prowadzenie było przyjemniejsze niż sterowanie kartonowym pudełkiem. Z nowych trybów o wiele lepiej wypada rywalizacja 2 na 2 w strzelaninie, która naprawdę potrafi wciągnąć. Zmienia się też kooperacja. Zamiast zmagań z zombie i związanych z nimi sekretów, nieraz absurdalnych, otrzymujemy bardziej przyziemne misje, w których zwalczamy bojówki terrorystów w dość prostych w założeniach zadaniach. To całkiem niezła odskocznia, pozwalająca też levelować broń z trybu multiplayer, ale nie aż tak wciągająca jak szalone wyzwania z co roku zaskakującymi w inny sposób umarlakami. Call of Duty Modern Warfare nie dorównuje może jakości oryginału w 100%, ale i tak jest naprawdę świetną strzelanką, w której bez wątpienia spędzimy dziesiątki czy setki godzin. Udaną kampanię i multiplayer z paroma nietrafionymi trybami uzupełnia i wznosi na wyższy poziom fenomenalny gameplay z modelem strzelania, który nie przestaje sprawiać frajdy.